Przechodzimy na poziom 160 koni mechanicznych, które znajdujemy w najcięższym i największym motocyklu w ofercie BMW, czyli K1600 GTL. Pojemność 1649 cm3, 180 Nm momentu obrotowego i waga 358 kg rozłożona na niemal 2,5 metra długości. Jak można się domyślić, problemów z podnoszeniem się motocykla żadnych nie było, natomiast przy zbyt mocnych próbach od razu gubił trakcję. Na szczęście 190 założona na tyle pozwalała już po kilku próbach wyczuć granice i spróbować przełożyć potencjał tych wszystkich cyferek na wyniki. Najlepsza próba Szymona dała wynik 3,19 sekundy, czas już w zupełności wystarczający, by GTL wskoczył na pierwsze miejsce zaraz przed dużego GS-a. Wynik udało mi się jeszcze poprawić o kolejne 0,02 sekundy, uzyskując w najlepszej próbie czas 3.